Panie starosto, dowódca łączności kapitan Krzysztof Figlak melduje pododdziały gotowe do uroczystego apelu z okazji Dnia Strażaka.
Czołem strażacy!
Świętują ten dzień. Dzień Strażaka to czas uroczystości, spotkań i świętowania, ale to, ale to również czas, który skłania do rozważań i refleksji na temat trudów i niebezpieczeństw, z jakimi na co dzień zmagają się strażacy zawodowi, jak i ochotnicy. Istotą działalności Straży Pożarnej jest skuteczne przeciwstawianie się niebezpieczeństwu, które pojawia się nagle i nieoczekiwanie. Jest w tym niewątpliwie coś z samarytanizmu, ale przede wszystkim chęci godnego spełnienia ratowniczego obowiązku, sprostaniu wyzwaniu, które stawia zagrożenie. W dzisiejszych czasach strażacy już nie tylko gaszą pożary, ale także zmagają się z innymi niebezpieczeństwami, na które jesteśmy narażeni. Zapewne dzieje się to tak dlatego, że Straż Pożarna, zarówno państwowa, jak i ochotnicza, postrzegana jest jako organizacja bardzo pożyteczna, ponadpolityczna, ponadustrojowa, która niesie z sobą wartości humanistyczne i jest symbolem idealistycznego zaangażowania się w ludzkie sprawy, zwłaszcza ratowania życia, zdrowia i mienia.
Poczet flagowy! Do podniesienia flagi państwowej! Marsz!
Za chwilę nastąpi wręczenie dyplomów, odznaczeń i awansów na wyższe stopnie służbowe. Druhowi Stanisławowi Dąbrowskiemu medal honorowy imienia Bolesława Chomicza w uznaniu szczególnych zasług dla rozwoju i umacniania związku.
Odznaką honorową Semper Vigilant odznaczony został druh Ignacy Kozupa, syn Ludwika. Złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczony został starszy ogniomistrz Stanisław Skrzypczak.
Oznaczony!
Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczona została druhna Krystyna Grzemska. Szkoła Wiedza czujka ducha, konkurenta nic złego nie zrobi nikomu. W pierwszej grupie uczniowie klasy od jeden do trzy szkoły podstawowej. Pierwsze miejsce zajęła Magdalena Wróbel, Szkoła Podstawowa w Szkoła. Drugie miejsce odniósł Szkoła Podstawowa.
Myślę, że jestem przekonany, że mieszkańcy mogą czuć się spokojnie, mieszkańcy Krotoszyna, jak i powiatu krotoszyńskiego, mając pewność, że tutaj na ulicy Mickiewicza, jak i też w innych jednostkach, również Ochotniczej Straży Pożarnej, dwadzieścia cztery godziny na dobę czuwają profesjonalnie przygotowani do służby strażacy. Życzę Wam przede wszystkim bezpiecznej służby. Również wyrazy szacunku i uznania składam Waszym rodzinom, które na co dzień wspierają Was w Waszej służbie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
W imieniu wszystkich pracowników, funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Rawiczu oraz swoim własnym w dniu święta naszego wspólnego świętego Floriana składam wszystkim strażakom zawodowym i ochotnikom najlepsze życzenia. Życzę przede wszystkim dużo zdrowia, pomyślności, spełnienia wszystkich marzeń, zamierzeń, zarówno tych zawodowych i prywatnych.
Zachwiany.
Dziękuję również.
Życzy, życzymy Wam i jednocześnie zapewniamy, że nasza pomoc ze strony władz samorządowych, tak jak do tej pory, w miarę naszych możliwości będzie kontynuowana. A jeżeli dzisiaj wyniki wspólnego działania mamy w postaci nowoczesnego sprzętu, w postaci dobrego wyszkolenia wszystkich, czy ochotników, czy funk- funkcjonariuszy, tym, tym bardziej to nasze zobowiązanie jest realne i sądzę, że tak czynić będziemy.
Szanowni goście, drodzy funkcjonariusze, druhny i druhowie. Jako współorganizator dzisiejszego spotkania chciałbym serdecznie pogratulować wszystkim wyróżnionym, awansowanym i odznaczonym. Chciałbym szczególnie w imieniu waszym, wszystkich funkcjonariuszy, jak i strażaków ochotników podziękować gościom, którzy zechcieli przyjąć nasze zaproszenie na nasze strażackie florianowe święto. Cieszymy się bardzo, że możemy razem z wami realizować te zadania, jakie nakłada na nas ustawa o ochronie przeciwpożarowej oraz statut Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Pragnę w imieniu komendanta powiatowego oraz własnym po rozwiązaniu szyku i odprowadzeniu sztandarów zaprosić wszystkich na tradycyjną grochówkę strażacką. Dziękuję za uwagę.
Za mną! Marsz!